Cześć! Więc wygląda na to, że wielce oczekiwane R P G od Obsidian Entertainment został zupgrade'owany na konsoli Xbox Series X i działa teraz w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Właściwie to gra oferuje trzy tryby graficzne na konsoli Xbox Series X i dwa tryby graficzne na konsoli Xbox Series S. Także jest to bardzo dobra wiadomość i zaraz o tych trybach porozmawiam. A skąd wiemy, że właśnie te tryby są obecne w grze? Ano wiemy to od recenzentów. Część dziennikarzy dostało już kopie recenzenckie tej gry, więc grają i testują już tą grę. Także niedługo pewnie zostanie to oficjalnie potwierdzone. A dlaczego to taki duży news? Ano dlatego, że deweloperzy kilka miesięcy temu rozmawiali na temat wydajności tej gry na konsolach serii X i S i w tamtym czasie, to chyba był listopad albo październik, mówili o tym, że skupiają się na razie na dostarczeniu jak najlepszej gry w trzydziestu klatkach na sekundę. Co prawda nie, nie powiedzieli, że nie będzie sześćdziesięciu klatek, klatek na sekundę, nigdy nie powiedzieli, że nie będzie innych trybów, ale w tamtym czasie potwierdzili tylko trzydzieści klatek na sekundę i właściwie nawet nie wysilali się na jakieś tam próby tłumaczenia, że może w przyszłości będzie update. I moim zdaniem to był błąd ze względu na to, że parę miesięcy temu, no, było trzydzieści. Wiele osób twierdzi, że gra oczywiście jest kiepska, bo tylko działa w trzydziestu klatkach na sekundę. Oczywiście to nie świadczy o jakości gry, co nie zmienia faktu, że no dobrze by było, żeby te gry miały te opcje graficzne, w sensie tryb graficzny i tryb wydajności w sześćdziesięciu klatkach na sekundę i wygląda na to, że deweloperom jednak udało się dostarczyć właśnie taki tryb. I właśnie dlatego czasami zachodzę w głowę, po co deweloperzy tak mówią wcześniej na temat wydajności gry, kiedy tak na dobrą sprawę parę miesięcy później okazuje się, że jednak ten tryb inny wydajności tam w tej grze jest. Także myślę, że przynajmniej jeden dramat odnośnie tej gry tutaj, który pewnie część z Was widziało na, na social media, była odnośnie tego, że gra od studia wewnętrznego Xbox i tylko trzydzieści klatek na sekundę, że było to nie do zaakceptowania. Co nie zmienia faktu, że oczywiście nie byłem szczęśliwy z tego powodu, bo u-, też uważam, że jeżeli chodzi o, o gry wewnętrzne, o, o gry od studiów wewnętrznych, powinny jednak bardziej skupić się na optymalizacji i dostarczać gry w sześćdziesięciu klatkach na sekundę.
Ale widać, mamy to, także to jest bardzo dobra wiadomość. Teraz tak, porozmawiajmy o tych trybach, bo jest ich więcej niż tylko dwa, jak się okazuje. Co prawda są dwa tryby na Xboxie serii S, ale są to tryby trzydzieści klatek na sekundę i czterdzieści klatek na sekundę. Jak zwykle, pewnie tak samo jak z wieloma innymi tytułami, czterdzieści klatek na sekundę, ten tryb czterdziestu klatek na sekundę będzie zarezerwowany dla tych, którzy mają telewizory lub monitory obsługujące H D M I dwa przecinek jeden i wspierające sto dwadzieścia herców, sto dwadzieścia klatek na sekundę, bo tylko wtedy ten tryb będzie dostępny. Także na Xboxie serii S trzydzieści klatek na sekundę lub czterdzieści klatek na sekundę. Jeżeli chodzi o Xboxa serii X, e, sytuacja jest ciekawsza ze względu na to, że dalej mamy trzydzieści klatek na sekundę, czyli będzie, pewnie będzie to tryb jakości, lepsza grafika będzie. Mamy tryb czterdziestu klatek na sekundę, gdzie ponownie pewnie będzie trzeba mieć, nie pewnie, na pewno trzeba będzie mieć monitor lub telewizor wspierający sto dwadzieścia herców, sto dwadzieścia klatek na sekundę. No i oczywiście jest wielce oczekiwany tryb sześćdziesięciu klatek na sekundę, który mam nadzieję będzie standardem. Właściwie jest już standardem, nie oszukujmy się. Co prawda są, zdarzają się czasami tytuły, które wspierają tylko trzydzieści klatek na sekundę. Tak było z Hellblade dwa na przykład, taka sama sytuacja była z Gotham Knights. Chyba były jeszcze ze dwa tytuły tu i tam, ale na przykład część tytułów, które zostały wydane tylko w trzydziestu klatkach na sekundę, te tytuły później dostały upgrade'y i działają teraz w sześćdziesięciu. Także to jest aku-, akur-, akurat bardzo dobra wiadomość, jeżeli chodzi o, o użytko-, o użytkowników Xboxa serii X. Jeżeli chodzi o samą grę, jest to gra R P, R, R P G od Obsidian Entertainment, czyli gości, którzy stworzyli Fallout New Vegas, Star Wars The Old Republic, Knights of the Old Republic, przepraszam, czyli gości, którzy znają się na R P G-ach, także akurat ja naprawdę wyczekuję, jeżeli chodzi o to, o, o te, o te gry. Ostatnio robili bardziej gry w stylu izometrycznym. To były ty-, tytuły, które jeszcze za-, zanim jeszcze trafiły, trafił Obsidian Entertainment pod parasol Microsoftu i został dofinansowany. Zresztą Avowed jest takim wyjściem trochę na grunt już no, tych większych tytułów, bardziej budżetowych. Co prawda Avowed nie będzie jakimś wielkim R P G-iem, podobno ma mieć średnio otwarty świat, w sensie, że to nie będzie taki sandbox jak Skyrim. Mają być jakieś większe lokacje, gdzie będzie można eksplorować je, ale to będzie raczej tytuł, który, jeżeli chodzi o strukturę, rozgrywkę, będzie podobny do The Outer Worlds. Pamiętacie tą grę? Też od Obsidian Entertainment, oczywiście świetna gra, wydana chyba z pięć czy sześć lat temu. I ten tytuł y, też był taki właśnie, że y, miał co prawda otwarte lokacje, ale on nie był, to nie był jeden wielki, spójny świat otwarty, prawda? I Avowed będzie oferować właśnie takie większe miejscówki, ale nie do końca otwarte. I mi to akurat nie przeszkadza, bo e, trochę będzie eksploracji tu i tam, ale będzie bardziej można się skupić na tym, e, na głównych, na questach i tego typu rzeczy, prawda? Także akurat ja się nie mogę doczekać na, jeżeli chodzi o Avowed. E, oczywiście Avowed działa na silniku Unreal pięć. E, gra z miesiąca na miesiąc robi się coraz ładniejsza. Możecie sobie teraz pooglądać ostatnie trailery. Dużo lepiej gra teraz wygląda, niż wyglądała powiedzmy po pierwszej prezentacji dwa lata temu, co ma sens, bo deweloperzy cały czas usprawniają grę, także gra wygląda na, na ciekawie zrobiony tytuł, także zresztą Obsidian nie robi złych gier, no nie, nie oszukujmy się, na pewno będzie to świetna gra, bardzo kolorowa, jeżeli chodzi o stylistykę, także no, ja się nie mogę doczekać. Będzie oczywiście dostępna w Game Passie. Gra ma zostać wydana osiemnastego lutego. Ma być chyba dostępny kilkudniowy taki wczesny dostęp. Oczywiście, jeżeli chcecie, można sobie wykupić coś takiego. Ja poczekam na Game Passa, bo, no bo tak. Dobrze, słuchajcie. To byłoby tyle, jeżeli chodzi o Avowed. Xbox Series X sześćdziesiąt klatek na sekundę, Xbox Series S czterdzieści klatek na sekundę. Oczywiście o, obie konsole będą miały jeszcze tryb trzydziestu klatek na sekundę. Bardzo dobra wiadomość. To by było tyle. Dzięki bardzo za wsparcie. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć!